Bardzo się cieszę, że dzięki właśnie temu programowi mogliśmy przygotować tą publikację. Dalszy ciąg jak gdyby historii pani Markiewki poprosiłam, aby napisała pani Halinka Miller, która jest tutaj z nami, jej wieloletnia przewodniczka, asystentka w takich ważnych poczynaniach. I Halinko, czy mogę prosić o kilka zdań, żebyś opowiedziała wrażeń, jak właściwie doszło do tej publikacji? A przede wszystkim zaprosimy na taki wieczór wspomnień 15 w środę na Barkę Lemara już tutaj. Także myślę, że Halinko, podziel się, jak to zadanie domowe dostałaś i musiałaś je wykonać.
Witam Państwa. Większość z Państwa wie, że przynajmniej przez ostatnie kilkanaście lat przyjaźniłam się z Tonią. Po jej odejściu zrobiła mi się wielka pustka, którą muszę jakoś wypełnić. Staram się żyć aktywnie, ponieważ zawsze byłam aktywna, a Tonia mnie jeszcze bardziej do tego mobilizowała. Cieszę się, że Lenie udało się zmobilizować, namówić Tonię na publikację przynajmniej pierwszej części jej wspomnień. Opowiadała mi często swoje przeżycia z dzieciństwa. Ja również prosiłam, namawiałam, że pomogę jej, że zapiszę, że będzie dla potomności. Ale Tonia była bardzo krytyczna wobec siebie, może aż za bardzo i po prostu nie chciała się zgodzić na publikację. Także dzięki Lenie jest przynajmniej coś. Jest to Dotykanie świata, książeczka wspomnienia Toni ze zdjęciami. Jest tam również zamieszczone moje wspomnienie o niej już pośmiertne, ale z całości naszej przyjaźni. Także zachęcam Państwa do przeczytania. 15 czerwca w najbliższą środę o godzinie 13 spotykamy się na Barce Lemara, ażeby wspominać Tonię. Kto z Państwa zechce przyjść, posłuchać, powiedzieć, co łączy Państwa z Tonią, to serdecznie zapraszamy, ponieważ zamierzamy, to znaczy Państwo Skonieczkowie, Janek szczególnie, Lena, zabierzamy Nagrać film wspomnieniowy o Toni, który na pewno ją przybliży, który ocali od zapomnienia. Uważam, że powinno tak być. Tonia była osobą nietuzinkową, bardzo zasłużoną, bardzo aktywną i należy jej się nasza pamięć o niej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Uważam, że właśnie wszystkie takie istotne osoby z naszego ruchu powinny być upamiętnione. A dla przypomnienia tym osobom, które pamiętają Tonię, a dla tych, co nie miały przyjemności poznać, pozwolę sobie przedstawić epitafium, które na pożegnanie przygotowałam. Taka żwawa, pogodna, radosna. Różnymi zmysłami dotykałaś świata. Czułaś jego zapach, kochałaś muzykę ze strun dzikich lasów upalnego lata. Byłaś ścianą płaczu, która pocieszała, drogowskazem dla tych, co drogę zgubili. Nie widzisz? Nie widzę, mawiałaś z uśmiechem, głaszcząc pod włos poczuciem humoru. Dzisiaj paleta twych fraszek góralską swadą unosi się w górę, a ty taka cicha, choć niesmutna, czystą sztuką wyniosła, tam w rytmie Ravela zobaczysz już wiosnę. I proszę Państwa, myślę, że tą wiosnę zobaczyli ci wszyscy nasi niewidomi, o których wspominała tutaj pani Jadwiga Henselek z panią Janką Śledzikowską, jak również inni, którzy działali na przestrzeni tych ostatnich kilkunastu lat, w którym miałam przyjemność być koordynatorem do spraw kultury, między innymi i Ania Kazimierczak, także Irenka Wójcik. I uważam, że tym wszystkim osobom powinniśmy oddać minutę ciszy. Bardzo proszę o powstanie. Dziękuję bardzo. W służbie pokoleń to nasza jubileuszowa Bydgoszcz. Proszę Państwa, Wy również, wszyscy uczestnicy dzisiejszego spotkania, w jakiś sposób spełniacie tą funkcję w służbie pokoleń. Byliście, jesteście i będziecie. Jak pani dyrektor, której teraz oddam głos, która właśnie bardzo ostatnio angażuje się w te życie kulturalne, w życie naszego związku. Dziękuję bardzo.
A na ekranie, to powiem tylko, będą ukazywane zdjęcia z naszych wszystkich imprez, jakie odbyły się właśnie na przestrzeni 2004 do tego roku, do ostatniej imprezy. Jest ich ponad 300, także w międzyczasie możecie Państwo sobie powspominać i obejrzeć. Dziękuję.